Cześć, to Piotr Klonowski, zapraszam na kolejne wydanie Post Prime Retro. Tym razem skupimy się na dość nietypowym zagadnieniu, mianowicie historia powstania klubu, a zaczniemy ten mini cykl od Minnesoty Timberwolves, bowiem koszykarska historia tego stanu, a właściwie tego miasta, czyli Minneapolis, jest bardzo złożona i na pewno godna opowiedzenia. Zapraszam.
Gugliotta in transition, goes for Marbury, taps it for Garnett. Oh, what a pass! The crowd is on their feet.
KG bringing the noise, bringing the funk to the Target Center.
Historia koszykówki zawodowej w stanie Minnesota jest rzeczywiście bardzo złożona i tutaj początki sięgają jeszcze końca lat 40., początków NBA, a nawet ligi BAA, jak wtedy się nazywała. I dotyczy ona oczywiście Minneapolis Lakers, czyli poprzedników Los Angeles Lakers. A właśnie Lakers w tej swojej oryginalnej siedzibie w Minneapolis spędzili aż 12 sezonów. Lata 50. rzeczywiście były przepełnione sukcesami, 5 mistrzowskich tytułów, a czołowymi postaciami tego klubu byli oczywiście przede wszystkim właściwie George Mikan, Vern Mikkelsen czy Jim Pollard. No i właśnie Lakers zostali przeniesieni w 1960 roku na zachodnie wybrzeże do Kalifornii. Jako pierwszy właściwie zespół NBA zaczął przecierać szlaki na zachodnim wybrzeżu. No i Minnesota, tamtejsi kibice dość długo pozostawali bez własnego klubu. Wszystko zmieniło się za sprawą powstania wkrótce ligi ABA, bowiem tutaj te pierwsze sezony właśnie istnienia tej ligi zaowocowały też tym, że w Minnesocie ponownie kibice mogli chodzić na mecze koszykówki. Najpierw zaczęło się od Minnesota Muskies. Był taki zespół właśnie w inauguracyjnym sezonie ABA, ale już po roku przenieśli się do Miami i zmienili nazwę na Floridians. Takim najważniejszym chyba graczem tego zespołu był Mel Daniels. Myślę, że ci, którzy trochę baczniej obserwują historię NBA, mogą kojarzyć to nazwisko przede wszystkim z Indianą Pacers, ale to miało miejsce już jeszcze kilka lat później. W kolejnym sezonie ABA jednak znowu próbowała swoich sił w Minnesocie. Powstał tam kolejny nowy zespół, który nazywał się Pipers, ale ich historia również była bardzo krótka, trwała tylko jeden sezon. Jedynym pocieszeniem dla kibiców było to, że mogli oni oglądać w akcji Conniego Hawkinsa. Bardzo ciekawa postać, zbanowany właściwie przez NBA, ale w tamtym momencie był to najlepszy gracz ABA i najlepszy strzelec. No i tak naprawdę po tamtych historiach związanych jeszcze z ligą ABA w Minnesocie nie było żadnej zawodowej koszykówki aż do końca lat 80. Lata 80.
To był kolejny taki okres, kiedy NBA postanowiła poszerzać swój zakres, jeżeli chodzi o nowe kluby. W 80 roku powstali Dallas Mavericks, a druga połowa lat 80. już z Davidem Sternem za sterami to kolejne nowe kluby. Powstawały kluby chociażby w Charlotte, Miami, a od sezonu 89-90 do NBA miały dołączyć także Orlando Magic oraz właśnie Minnesota Timberwolves. No i jak to w przypadku powstawania nowych klubów, zespół mógł się zasilić, że tak powiem, na dwa sposoby. Przede wszystkim ten coroczny draft, nabór z koszykówki wtedy jeszcze właściwie tylko uniwersyteckiej, a także tak zwany expansion draft, czyli wyjątkowa okazja, kiedy pozostałe ligowe kluby musiały zastrzec jedynie po 8 zawodników, natomiast ci, którzy nie byli w tej zastrzeżonej ósemce, no byli niejako do wzięcia właśnie przez te nowe zespoły. I tutaj Timberwolves postanowili sięgnąć od razu po mistrzowskie zapędy i ich pierwszym wyborem okazał się Rick Mahorn. Ten Rick Mahorn właśnie z Detroit Pistons. Co ciekawe, ten expansion draft w 1989 roku miał miejsce w tym samym dniu, kiedy odbywała się właśnie parada mistrzowska w Detroit i Mahorn dowiedział się o swoich koniecznych przenosinach właściwie w tym samym momencie, co no, nie ma co tutaj ukrywać, mocno zepsuło te mistrzowskie szampańskie nastroje. Mahorn był załamany tą decyzją, zresztą jak wszyscy w klubie, łącznie z Jackiem McCloskim, który no właśnie był głównym menadżerem tego klubu, byłby załamany, że no, musiał pozbyć się Mahorna, ale nie miał wyboru. Tak naprawdę stanął do wyboru pomiędzy nim a młodszymi zawodnikami, jak chociażby John Salley. Ich postanowił jednak zastrzec, natomiast Mahorn no niestety był do wzięcia. McCloskey, co ciekawe, do samego końca walczył o to, żeby zachować Mahorna. Oferował właściwie każde inne rozwiązanie w postaci sprzedaży własnych wyborów w drafcie, natomiast Minnesota nie była skłonna się na to zgodzić. Wzięli Ricka Mahorna, ale z niewolnika nie ma pracownika. I właśnie, więc Mahorn odmówił stawienia się w Minnesocie i został ostatecznie sprzedany do Filadelfii. Innym zawodnikiem pozyskanym w tym expansion drafcie był wschodząca, no też gwiazda, bardzo obiecujący wtedy gracz Tyrone Corbin. Myślę, że niektórzy pamiętają go z późniejszych lat w NBA, lat 90., chociażby z Utah Jazz czy z Atlanta Hawks. Tyrone Corbin był zresztą też krótko trenerem w lidze, natomiast no właśnie on był takim pierwszym pozyskanym graczem w tym expansion drafcie, który rzeczywiście stawił się w Timberwolves i miał tam rzeczywiście całkiem udane lata. Ten drugi sposób nabycia talentów do składu, no to oczywiście ten klasyczny coroczny draft i tutaj no Minnesota niestety dość długo miała pecha, właściwie zostali wyrolowani już na samym początku. Draft 1989 był dość bogaty, szczególnie jeżeli chodzi o rozgrywających i tutaj Timberwolves mieli 10. wybór w drafcie, ale zostali dość umiejętnie wykiwani, bo mieli na celowniku chociażby Tima Hardawaya z uczelni Texas El Paso, natomiast dość łatwo ich ówcześni włodarze dali się nabrać Donowi Nelsonowi, który oczywiście miał chrapkę na Hardawaya. Pamiętamy oczywiście o tercecie Run TMC i dość umiejętnie udało mu się wprowadzić w życie taką plotkę, że Hardaway ma poważne problemy zdrowotne, nie warto na niego stawiać. Timberwolves dali się nabrać i zamiast Hardawaya, czy chociażby Mookiego Blaylocka, który wtedy też był do wzięcia, postawili na Jeroma Pooh Richardsona, rozgrywającego z uczelni UCLA, który miał może i kilka dobrych pierwszych sezonów, ale generalnie miał dość przeciętną karierę. Co by nie mówić, no, Timberwolves zostali tutaj dość łatwo wyrolowani. Warto może jeszcze też przypomnieć, skąd wzięła się nazwa Timberwolves. No właśnie, kojarzona z tym stanem Minnesota, z tą północną częścią kraju, tam rzeczywiście ta populacja wilków jest największa. Oczywiście, jak to w tego typu sytuacjach bywa, na nazwę zespołu ogłoszono konkurs, było ponad 6000 propozycji i właśnie Timberwolves okazało się tą zwycięską opcją. Warto powiedzieć, że innymi opcjami, które były wówczas brane pod uwagę do samego końca, były też Polars oraz North Stars, czyli w sumie też takie nazwy kojarzone gdzieś tam z tą północą Stanów Zjednoczonych. North Stars musiało jednak odpaść, chociażby z tego względu, że identyczną nazwę miał wówczas klub w NHL. Tyle jeżeli chodzi o tę historię powstania. Natomiast warto tutaj też wspomnieć już może o tych takich lepszych momentach draftowych, chociaż też nie do końca wykorzystanych. Otóż w 1992 roku, no bo co tu ukrywać, pierwsze lata dla Minnesoty jak dla nowego klubu nie były usłane różami. Właśnie zarówno Orlando, które też rozpoczynało swoją przygodę w NBA w tym samym czasie, jak i Minnesota, miały czołowe wybory w drafcie. Orlando wygrało wówczas pierwszy wybór, wybrali Shaqa. Natomiast Minnesota musiała zadowolić się trzecim numerem. Charlotte wybierali jako drudzy, postawili na Alonzo Mourninga. Natomiast Minnesocie przypadł no właśnie ten koszykarski Brandon Walsh z Ligi Akademickiej, czyli Christian Laettner. No, absolutnie mega gwiazda, jeżeli chodzi o koszykówkę uczelnianą. Tutaj, jeżeli chodzi o jego okres w Duke, to jest coś, z czym pewnie już nigdy nie będziemy mieli do czynienia, nawet mając tu na uwadze Tima Duncana, który później trafił do Wake Forest, o czym też mówiłem w innym odcinku. No, Christian Laettner był mega, mega gwiazdą właśnie jeszcze w koszykówce akademickiej, bożyszczem kobiet, znienawidzonym przez mężczyzn właśnie z powodu tej swojej bardzo serialowej, filmowej wręcz urody. Christian Laettner trafił do Minnesoty, ale ta jego kariera rzeczywiście zawodowa Myślę, że nie była udana, ale byłoby też wielką niesprawiedliwością mówienie, że Christian Laettner był niewypałem. No, trzeba mu jednak oddać i o czym sam dzisiaj wspomina często w wywiadach, że to, że miał tak nieudany start w Minnesocie, no to też była zasługa niestety fatalnej organizacji. Warto tu przypomnieć, że w ciągu 3,5 sezonu, które Laettner spędził w Minnesocie, on miał tam aż 4 różnych trenerów, a mimo to, no trzeba mu to oddać, nigdy nie poprosił o transfer. Został sprzedany dopiero później, na początku 96 roku do Atlanty i później rzeczywiście ta jego kariera na krótko wprawdzie nabrała rozpędu, zagrał nawet meczu gwiazd w 97 roku, ale niestety gdzieś tak z półtora roku później doznał kontuzji Achillesa, no i Laettner no nigdy nie wrócił już do pełni sił, grał właściwie do końca swojej kariery w NBA już jako taki typowy gracz do zadań specjalnych, nic specjalnego, nic wyróżniającego się i tak koniec końców wyszło, że jego największym osiągnięciem był udział w Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie w 1992 roku. Warto też powiedzieć, że ten wybór Laettnera, także ten, który nastąpił w kolejnym drafcie w 1993 roku, no to właśnie była taka próba troszkę zmiany organizacji na taką bardziej mistrzowską, zwycięską, bowiem stery w klubie jako właśnie generalny menadżer objął też właśnie Jack McCloskey, który opuścił Detroit, miał wprowadzić Timberwolves na nowy tor, ale to się nie udało. No rzeczywiście były ogromne problemy z odnoszeniem wygranych, czy w ogóle z zapełnieniem hali Target Center. No, Wolves nie byli wcale zbyt popularni wśród tamtejszych kibiców i doszło nawet do tego, że klub o mało co, i jest to dość rzadko przypominana historia, zmienił swoją siedzibę w 1994 roku po sezonie 1993-94. Jak niektórzy pewnie pamiętają, w 1994 roku odbywał się mecz gwiazd właśnie w Minnesocie i właśnie gdzieś tak w okolicach tamtego lutego zaczęły się pojawiać pogłoski o sprzedaży klubu. Rzeczywiście było podobno bardzo blisko, żeby klub przejęła grupa z Nowego Orleanu. Klub miał zmienić nazwę na Angels. Ostatecznie do tego nie doszło, ale tutaj musiał już też interweniować trochę David Stern. Koniec końców klub faktycznie został sprzedany, nowym właścicielem został Glenn Taylor. Myślę, że postać, którą wiele osób dzisiaj pamięta. To może jeszcze tak tylko warto dopowiedzieć, że właśnie tymi pierwszymi właścicielami Timberwolves byli z kolei Marv Wolfenson i Harvey Ratner. Byli to panowie, którzy zbili fortunę na nieruchomościach, branży fitness, ale jak widać ich cierpliwość do prowadzenia klubu NBA była stosunkowo krótka. Glenn Taylor również wszedł tutaj z dużymi aspiracjami i na stanowisku generalnego menadżera zatrudnił Kevina McHale'a i od tej pory powoli wszystko miało nabierać no, po prostu takich lepszego wymiaru. Trenerem został Flip Saunders w sezonie 95-96, a przed startem tamtych rozgrywek klub pozyskał w drafcie z piątym numerem Kevina Garnetta i można powiedzieć, że był to rzeczywiście początek bardzo, bardzo świetlanej przyszłości dla klubu. Kolejny draft 96 roku to z kolei pozyskanie okrężną drogą Stephona Marbury'ego. Jak być może niektórzy pamiętają, tutaj Milwaukee Bucks i Minnesota wymienili się wybranymi graczami w drafcie. Ray Allen trafił do Milwaukee w zamian właśnie za Stephona Marbury'ego i miał to być rzeczywiście nowy, wielki duet rozgrywającego i wysokiego gracza, coś na wzór Johna Stocktona, Karla Malone'a, czy chociażby Gary'ego Paytona i Shawna Kempa, o których też mówiłem w innym odcinku. Rzeczywiście no, było co oglądać. Wolves wprowadzili też nowe stroje, nowe logo, także były plany, żeby rzeczywiście zawojowali ligą, byli drużyną przyszłości. I tutaj też warto wspomnieć o trzecim bardzo, bardzo istotnym graczu, mianowicie Tom Gugliotta. To był też gracz dzisiaj zapomniany, a w tamtym momencie no, chyba taki najbardziej utalentowany i już sprawdzony w bojach. Wybrany jeszcze w drafcie 92 roku przez Washington, później uczestniczył w tej wymianie za Chrisa Webbera. Grał krótko w Golden State, po czym z Golden State do Minnesoty trafił w wymianie za Daniela Marshalla i właśnie w Minnesocie miał swój najlepszy okres. W 97 roku grał nawet w meczu gwiazd. Sam Gugliotta, no bardzo ciekawy zawodnik, wysoki, typowy silny skrzydłowy o bardzo wszechstronnych umiejętnościach, świetnie podający, zbierający, grający przodem, tyłem do kosza, miał również rzut za 3 punkty. Także rzeczywiście przyszłość Minnesoty była przedstawiana w dość jasnych barwach. Przede wszystkim udało im się awansować do playoffs po raz pierwszy w historii klubu właśnie w sezonie 96-97. Tutaj też warto powiedzieć, że był to wielki indywidualny sukces dla Douga Westa. To był wówczas jedyny zawodnik, który był w składzie drużyny jeszcze od samego początku istnienia klubu. Dla niego był to już ósmy sezon i pierwszy awans do playoffs. Przegrany dość gładko wprawdzie z Houston Rockets, dużo bardziej doświadczonymi, z Barkleyem, Olajuwonem czy Clyde'em Drexlerem. Ale jak się jednak okazało, był to też początek dość czarnej serii, jeżeli chodzi o te awanse do playoffs, bowiem Minnesota Timberwolves przez 7 kolejnych lat nie mogli przejść właśnie przez pierwszą rundę playoffs. I jak się okazało, też cierpliwość, albo raczej brak możliwości utrzymania tego tercetu w osobach Garnetta, Marbury'ego czy Gugliotty miała tutaj też dość szybko dać o sobie znać. Kevin Garnett bardzo szybko podpisał rekordowy wówczas kontrakt na ponad 120 milionów dolarów, co sprawiło też, że w salary cap po prostu zabrakło pieniędzy na pozostałą dwójkę Marbury Został oddany już 2 lata później w dużej wymianie, też trójstronnej z udziałem Milwaukee i New Jersey Nets. Marbury trafił właśnie do Nets, natomiast Tom Gugliotta jeszcze wcześniej podpisał kontrakt z Phoenix Suns. O Gugliocie mówiło się z kolei, że może trafić do Lakers i byłaby to jedna z pewnie z największych wymian tamtej dekady. W przeciwną stronę do Minnesoty mieli trafić Eddie Jones i Elden Campbell. Ostatecznie jednak do tej wymiany nie doszło. Campbell i Eddie Jones trafili później do Charlotte w wymianie za Glena Rice'a, ale jest to zupełnie inna historia. Gugliotta niestety nie miał już szczęścia w Phoenix, zaczęły go dość szybko łapać kontuzje i nigdy już do tej formy nie wrócił. Natomiast Kevin Garnett, troszkę osamotniony w tej Minnesocie, również nie mógł się przebić właśnie przez tę pierwszą rundę playoffs, mimo że sam był oczywiście jednym z najlepszych skrzydłowych w lidze, regularny All-Star, jeden z najpopularniejszych na pewno ze względu na swój bardzo efektowny styl gry, jeden z najpopularniejszych zawodników pośród kibiców. No i tutaj Kevin McHale robił, co mógł, żeby to wsparcie Garnettowi zapewnić w inny sposób, ale w pewnym momencie rzeczywiście się przeliczył. Była ta słynna historia z Joe Smithem, z którym próbował się porozumieć w sprawie przedłużenia kontraktu dość nielegalnie. Sprawa niestety dość szybko wyszła na jaw pod koniec lat 90., kiedy liga się o tym dowiedziała, Timberwolves zostali ukarani bardzo, bardzo srogo w postaci zakazu wyboru w pierwszych rundach draftu przez 5 kolejnych lat. No, olbrzymia, olbrzymia strata, tym bardziej w dzisiejszych czasach, kiedy rzeczywiście ten transfer związany z samymi wyborami w drafcie no, często decyduje o być albo nie być zespołu. No, możemy sobie wyobrazić, jak w trudnej sytuacji wówczas Minnesota się znalazła. Mimo wszystko McHale nie składał broni, chociaż te porażki w pierwszych rundach playoff no, rzeczywiście nie napawały optymizmem. Jeżeli chodzi o Kevina Garnetta, no chyba taka najbardziej dotkliwa dla niego była porażka w 2002 roku przeciwko Dallas Mavericks. No była to taka seria, w której nie dość, że Timberwolves gładko odpadli, to sam Garnett został, no co by nie mówić, dość zdominowany właściwie przez Dirka Nowitzkiego, który miał fantastyczną serię, trafił na kosmicznych skutecznościach, chyba ponad 70% skutecznych rzutów za 3 punkty i rzeczywiście Garnett zagrał tutaj dość słabo, ale te dobre lata miały nadejść już wkrótce. Tutaj też warto powiedzieć o takich dość niespodziewanych wzmocnieniach. Właśnie graczem, który trafił tutaj za Marbury'ego, miał być tym pierwszym rozgrywający, była inna postać zapomniana, jeżeli chodzi o lata 90. w NBA, Terrell Brandon. Jego niestety zaczęło dość szybko, też zaczęło mu szwankować zdrowie, jeżeli tak to można nazwać. Natomiast gdzieś tam po drodze do Minnesoty trafił inny niespełniony talent, Chauncey Billups, i właśnie po dobrych sezonach w Wolves Billups podpisał później kontrakt jako wolny agent z Detroit Pistons. No i można powiedzieć, że reszta jest historią, jeżeli chodzi o Pistons, ich tytuł mistrzowski w 2004 roku i i całe tamte złote czasy w Motown. Natomiast jeżeli chodzi o Minnesotę, tutaj trzeba było poczekać nieco dłużej. W końcu udało się zapewnić Garnettowi należyte wsparcie. Przed sezonem 2003-2004 do klubu trafili Latrell Sprewell oraz przede wszystkim Sam Cassell. No i rzeczywiście tutaj Timberwolves mogli no, nabrać rozpędu. Byli najlepszym zespołem w konferencji zachodniej. Pamiętamy oczywiście ten skład Lakers z czterema gwiazdami wspartymi Karlem Malone'em i Garym Paytonem. Natomiast Wolves długo tutaj też wyglądali jak faworyci przynajmniej do awansu do finałów. Kevin Garnett był wtedy MVP, ale niestety dla nich samych i dla ich kibiców to się nie stało. Nie udało się awansować do finałów, a później rzeczywiście ten zespół dość szybko się posypał. Kevin Garnett kilka lat później zażądał transferu. No i tutaj wszyscy oczywiście ostrzyli sobie zęby na niego. Mówiło się o możliwych przenosinach do Golden State Warriors. To był ten okres We Believe Warriors z Donem Nelsonem. Możemy sobie wyobrazić, co by było, gdyby Kevin Garnett trafił do Oakland, grał być może u boku Byrona Davisa, może Stevena Jacksona, Matta Barnesa. No, ciekawe, kto wówczas by został w tym klubie, gdyby do tego transferu doszło. Ostatecznie, jak pewnie większość kibiców pamięta z tamtych lat, Garnett trafił do Bostonu. No tutaj chyba bardzo pomogła ta relacja Kevina McHale'a z Dannym Ainge'em, którzy znali się oczywiście z czasów wspólnej gry w Bostonie. No i oczywiście pamiętamy, jak dobrze się to dla Bostonu potoczyło. Wolves nie wyszli na tej wymianie jakoś szczególnie dobrze. No, pozyskali wtedy między innymi Ala Jeffersona, który, trzeba oddać mu bardzo dobre lata. Al Jefferson to też taki trochę chyba niedoceniany dzisiaj gracz, natomiast no, nie było tutaj idących w parze sukcesów zespołowych. Zespół znowu gdzieś tam Timberwolves trafiał do tej czołówki draftu, tych loterii draftowych. No i też tutaj wybierał dość rozsądnie, przynajmniej niekiedy. Najpierw pozyskali Kevina Love, ale to też był efekt transferu z Memphis Grizzlies. Oddali w zamian OJ'a Mayo. No i można dzisiaj łatwo chyba stwierdzić, że był to bardzo udany transfer. Wiemy, jak świetne lata miał Kevin Love w Minnesocie, ale rok później już troszeczkę gdzieś tutaj też w tym drafcie zbłądzili. Pamiętamy właśnie te rządy Davida Kahna już, który zastąpił Kevina McHale'a. No i tutaj te dwa kolejne wybory po sobie, piąty i szósty pick 2009 roku, kiedy Steph Curry był wciąż do wzięcia, on postawił na Rickiego Rubio i Johnny'ego Flynna. O ile jeszcze wybór Rickiego Rubio się tutaj naturalnie bronił, o tyle Johnny Flynn, no tutaj jego problemy zdrowotne i brak możliwości rozwoju, czy nawet w ogóle wspólnej gry u boku Rickiego Rubio, no ciężko dzisiaj bronić się jakimikolwiek argumentami. Później rzeczywiście te kolejne lata już takie niezbyt ciekawe, Tutaj nie udało się niczego sensownego wokół Kevina Love zbudować. Pamiętamy później Karl Anthony Towns i te wszystkie raczej takie nieciekawe momenty. Także zobaczymy, jak długo przyjdzie teraz Minnesocie czekać na nawiązanie do tamtych sukcesów sprzed powiedzmy 20 kilku lat, tych 21 lat, kiedy Kevin Garnett był MVP i rzeczywiście było krok od wejścia do finałów. Tyle na dziś. Myślę, że będzie jeszcze okazja powiedzieć też o kilku innych zespołach, o ich początkach, które często były bardzo burzliwe, ale na pewno są bardzo interesujące, choćby ze względu na pryzmat czasów, w jakich przyszło im startować w NBA. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy Wam się podobało, a na dziś już dziękuję za uwagę.